Siemanko, witajcie, to znowu ja, a dzisiaj szczupaki. A dzisiaj ze mną X jeden i Daiwa Legalis. Twister piętnaście centymetrów. Chwila, chwila, widzę, że oglądacie, a nie obserwujecie, więc proszę, kliknij tego plusika, zaobserwuj, dla ciebie to niewiele, a dla mnie to naprawdę dużo. Dziękuję. I jego mniejsza wersja jedenaście centymetrów, ale zbrojona trochę nietypowo. Ja już powoli zmierzam nad wodę, a za tym laskiem jest moja rzeka, to właśnie ona. Jeden z pierwszych rzutów i zaliczyłem już pierwszy kontakt ze szczupakiem. A teraz spójrzcie, jak świetnie pracuje Rocky Twister w nurcie rzeki. No i mamy potężne uderzenie zaraz przy brzegu, naprawdę fajnego pajka, niestety spada i ucieka do wody.
Aj.
A tutaj sytuacja, gdzie prawie pod sam brzeg odprowadza moją przynętę pokaźny szczupak. Powiem wam, że to była bita osiemdziesiątka. Szkoda, że wy tego nie widzicie, ale ja w okularach widziałem to doskonale. Szkoda, że nie wziął. No i podobna sytuacja do poprzedniej, znowu odprowadzenie przez szczupaka. Widać, że one nie były chyba tego dnia dostatecznie głodne. No ale nie ma co się załamywać, lecimy dalej, może kolejny się skusi. Oddaję kolejny rzut, chwila prowadzenia i uderza kolejny szczupak. Już myślałem, że zamelduje się w podbieraku, chodził w wodzie naprawdę bardzo przyjemnie. Niestety wypina się tuż przed moim podbierakiem. Nie miałem szczęścia tego dnia, no ale cóż, niestety czasem tak bywa.
Aj, spadł.
Mamy kolejny kontakt ze szczupakiem, uderza raz, nie trafia, po czym poprawia i niestety spada.
Aj.
Wielka szkoda, bo widziałem go całego i był naprawdę okazały. A teraz rzecz, bez której nie ruszam się od jakiegoś czasu nad rzekę, czyli wyczepiacz. Uratował mi już niejedną przynętę, naprawdę obsługa tego urządzenia jest banalnie prosta, polecam każdemu zaopatrzyć się w taki przedmiot.
Czekaj.
Przynęta wraca na brzeg i wystarczy tylko naprostować bądź wymienić kotwiczki. A to pozwala naprawdę minimalizować straty w cennych przynętach. No ale dzień się jeszcze nie kończy, lecimy dalej. Oddaję kolejny rzut, prowadzę, chwilka podbijania i uderza kolejny pajk. Są to rzeczne szczupaki, więc są naprawdę silne, ale po chwili ten osobnik melduje się w podbieraku. Ten jest chyba najmniejszy z tych wszystkich, które mi wcześniej brały, ale nie ma co wybrzydzać, tylko trzeba się cieszyć z tego, co rzeka dała. Piękne rzeczne kolory i po chwili szczupaczek wraca do wody. A na koniec podejście pod jeszcze jedną miejscówkę. Staram się prowadzić przynętę przy zwalonym drzewie i bingo, uderza szczupak. Niestety nie wciął się. A ja brzegiem rzeki wracam do samochodu, żegnam się z wami, na razie, cześć!